Oddech letniego poranka stłumiony przez spiralny korytarz wieży poniósł się leniwie po komnacie Xardasa. Płomyki otulające ogarki ułożone na krwisto-czerwonym okręgu zatańczyły nieznacznie. Pora dnia nie zaprzątała w żaden sposób myśli sędziwego już nekromanty. Co więcej, prawdopodobnie nie był jej nawet świadomy. Ignorancja ta nie była jednak przyczyną mentalnego ospalstwa cechującego zapijających dni bywalców karczmy Koragorna. Przeciwnie, umysł czarodzieja skupiony na przygotowaniu szalenie skomplikowanego rytuału przyzwania pracował na najwyższych obrotach i od dziesiątek godzin toczył morderczy wyścig z czasem. Morderczy, gdyż stawką było życie człowieka. Życie ludzkie samo w sobie nie było dla Xardasa szczególnie cenne. Po prawdzie z racji wykonywanej profesji często większą wartość stanowiły istoty jego pozbawione. Jednak w tym przypadku osoba, jak i okoliczności były szczególne. W końcu całe pomieszczenie wypełniło zimne tchnienie magii, a w okręgu ukazało się zwieńczenie wysiłków czarnoksiężnika. Ludzka wychudzona sylwetka, na której linie potu zmieszane były z pyłem, odbijały ślady elementów pancerza, który musiał wcześniej do niej przylegać.
Aha, jesteś już. A ja straciłem nadzieję, że się jeszcze kiedyś spotkamy.
Przywitał przybysza wyraźnie uradowany czarodziej.
Czuję się, jakbym kilka tygodni leżał pod stertą głazów.
Ochrypły głos o słabym tonie nie pozwalał wątpić w prawdziwość słów.
Dokładnie tak było. Życie zawdzięczasz tylko i wyłącznie swemu magicznemu pancerzowi. Bałem się, że nie zdołam cię wydostać z ruin świątyni. Ale dość już o tym. Musimy zająć się nowym niebezpieczeństwem grożącym tej okolicy. Nadciąga wojna, której nie będziemy w stanie powstrzymać w pojedynkę.
Czarodziej zdawał się nie zauważać zmęczenia swojego rozmówcy.
Mówisz o wojnie z orkami.
Mówię o istotach znacznie potężniejszych od orków. Swym ostatnim krzykiem rozpaczy śniący przywołał potężną armię zła.
Zanim słowa nie zdążyły jeszcze dobrze wybrzmieć, gdy ich adresat skwitował je odwrócony plecami i przekraczający właśnie próg komnaty.
Zatem wynośmy się stąd czym prędzej.
Gdy sens zdania dotarł do Xardasa, stał już sam głupio wpatrzony w porozstawiane w pomieszczeniu świeczki. W jednym momencie oprzytomniał i rzucił się w stronę wyjścia.
Zaczekaj, jest jeszcze nowe niebezpieczeństwo zagrażające tej okolicy.
Odpowiedział mu tylko oddalający się stukot butów niesiony przez kamienne schody wieży.